Dla dziewczynki i chłopczyka Adam z kotką książki czyta.
Cześć, ja nazywam się Adam, a to moja zabawowa kotka Lili. Dzisiaj będziemy wam czytali książeczkę pod tytułem Adam i Ala, część pierwsza. Ala i Adam, część pierwsza.
Czy istnieje Święty Mikołaj? Chyba wszyscy lubią święta Bożego Narodzenia. My z Adamem zawsze nie możemy się ich doczekać. Skręcamy się z niecierpliwości, licząc dni do wigilijnej kolacji. Oczywiście piszemy listy do świętego Mikołaja i prosimy go, żeby przyniósł nam nasze wymarzone prezenty. Kilka dni temu zabraliśmy się za pisanie listów. Ja poprosiłam świętego Mikołaja o zestaw karaoke z mikrofonem, bo znowu nie wiem, czy chcę być aktorką, czy piosenkarką. Tak czy siak, aktorka też powinna dobrze śpiewać. Narysowałam świętemu Mikołajowi siebie za kilkanaście lat. Miałam piękne, długie, kręcone włosy, długą sukienkę. Stałam na scenie, a ludzie rzucali we mnie kwiatami. Adam powiedział, że pomidorami, ale ja postanowiłam tym razem nie dać się wyprowadzić z równowagi. Czyli, jak mówi tata, zachować zimną krew. Lub, jak mówi mama, zachować święty spokój. Adam, jak zwykle, poprosił świętego Mikołaja o nowy zestaw klocków i nic nie narysował, tłumacząc się, że i tak święty Mikołaj nie obejrzy tych rysunków. Tylko rodzice, bo nie ma na świecie świętego Mikołaja. Nie potrafię opisać wam, jak się wściekłam. Czyli z zimnej krwi nici, klops. Nie mówiąc już o świętym spokoju. Wbij to sobie do głowy! Krzyczałam. Daleko na biegunie północnym mieszka święty Mikołaj i razem z elfami robi dla nas prezenty. A potem przyjeżdża na saniach, które ciągną renifery i rozdaje dzieciom przygotowane prezenty. Tak, tak, szczególnie przyjeżdża na saniach, kiedy nie ma śniegu, śmiał się Adam. Siostrzyczko, to ty wbij sobie do głowy, że święty Mikołaj nie istnieje. Dawno temu w Turcji żył biskup Mikołaj. Był bogaty, ale potrafił dzielić się swym bogactwem z innymi. Rozdawał pieniądze ubogim, zwłaszcza pomagał dzieciom. Ten biskup został świętym, dlatego mówi się święty Mikołaj. Prezenty dają nam rodzice, a po ulicach chodzą przebierańcy, fałszywi święci Mikołajowie, z przyczepioną sztuczną brodą.
Tego jak dla mnie było już za wiele. Nie jestem taka niemądra. Wiem, że w sklepach i na ulicach kilka dni przed Bożym Narodzeniem chodzą osoby przebrane za świętych Mikołajów. Lecz to nie znaczy, że święty Mikołaj nie istnieje. Adam może sobie mówić, co chce. Może był biskup Mikołaj, ale święty Mikołaj mieszka w Arktyce i na pewno co roku przynosi mnie i innym dzieciom prezenty. W tym roku może mi przyniesie zestaw karaoke z mikrofonem. A Adamowi powinien przynieść... No dobrze, niech tam. Niech tam sobie Adam mówi, co chce. Święty Mikołaj nie jest obrażalski i na pewno przyniesie mu ten nowy zestaw klocków. Koniec.
Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał lub poproście o to rodziców. Pa, pa!